Jak pewnie spora część z Was wie, byłem raczej bardzo negatywnie nastawiony do tej konsoli. Raczej nie z powodu samej konsoli, a z powodu tego, jak sytuacja wygląda wokół niej. No ale zacznijmy jednak od tego, czym generalnie jest Nintendo Switch dwa. Nintendo Switch dwa, to <laughs> jakby się każdy spodziewał, jest drugą generacją konsoli Nintendo Switch. Nadal mamy styczność z hybrydą konsolową w postaci handhelda, a gdy podłączymy ją do doka, mamy nadal konsolę domową, telewizyjną. Różnica polega na tym, że ta konsola w tym aktualnym zestawieniu potrafi na ekranie przenośnym wyświetlić tysiąc osiemdziesiąt p i sto dwadzieścia klatek na sekundę, ponieważ ekran ma odświeżania sto dwadzieścia herców oraz do cztery K na telewizorze. Sama bryła nie zmieniła się tak, tak bardzo mocno. Nadal mamy nasz tablet na środku, po bokach mamy Joy-Cony. Główną różnicą pomiędzy tymi um, dwoma sprzętami, tym a oryginalnym Switchem, jest możliwość podłączania Joy-Conów za pomocą magnesów. Nie używamy już, tak jak wcześniej, szyn. Szyny są nam niepotrzebne. Wszystko działa tak naprawdę magnetycznie. Dosuwamy tylko, to klika w swoje miejsce. Do odłączenia mamy z tyłu guziczek, który odpycha nam tego Joy-Cona, żeby nie trzeba było jakoś mocno szarpać i tego Joy-Cona po prostu wyrywać. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, to siłą, siłą też je odczepi, ale ja nie będę tego robił, nie chcę, nie chcę ryzykować uszkodzenia. Chociaż na YouTubie pojawiły się już filmy, które po prostu robiły straszne rzeczy z tymi konsolami i raczej wskazują na to, że Nintendo Switch dwa jest sprzętem dość wytrzymałym. Wiele osób na początku przy pierwszych prezentacjach obawiało się tego, że tutaj te sloty, które mamy na Joy-Cony, że one będą bardzo łatwe do wyrwania. Wiele osób po prostu na YouTubie próbowało to zrobić, no i nie doszło to do skutku. Więc raczej jesteśmy tutaj nastawieni na to, że ten sprzęt przy prawidłowym użytkowaniu nie powinien sprawiać większych problemów. Z dodatkowych informacji, takich z dodatkowych rzeczy, które mamy na mm, konsoli, to jest port jack oraz U S B C, zarówno u góry, jak i na dole, co pozwala nam podłączać sprzęt do konsoli, ale dodatkowo też, jeżeli będziemy chcieli ładować konsolę grając, no to już nie będzie nam kabelek tutaj nam gdzieś latał, tylko będzie on sobie z tyłu konsoli odchodził, no i będzie to po prostu znacznie wygodniejsze.
Sama konsola, pierwsze wrażenia po tych już chyba trzech tygodniach użytkowania, powiem szczerze, że przez to, jak ona jest podobna do Switcha, nie zauważam dużej różnicy pomiędzy tymi konsolami. Żeby nie było, oczywiście tak, rozdzielczość się zwiększa, yy, sam, same gry działają lepiej, ekran też jest dużo lepszy i od razu mówię, że porównuję tutaj do wersji V dwa, nigdy OLEDa nie miałem, nigdy OLEDa w rękach nie trzymałem, także tutaj ekran jest lepszy. No i generalnie jakby hardware'owo jest ok, jest jak najbardziej lepiej, tak jak powinno to być no, w następcy. Ale w przypadku samego użytkowania powiem szczerze, że no, ta konsola jest zbyt podobna i nie odczuwa się tego, że dostało się, że używa się tej nowej konsoli. Brak tutaj jakiejś takiej większej innowacji poza tym elementem, który dodają Joy-Cony, a więc sterowanie myszą. Niestety wydaje mi się, że ten, to sterowanie myszą będzie po prostu takim gimmickiem, który w większości gier zostanie po prostu zapomniany, jak to miało, ma, ma aktualnie sytuację chociażby z DualSense'em w PlayStation pięć, gdzie adaptywne triggery tak naprawdę są użyte może w, w kilku grach i nikt raczej na to nie zwraca sobie uwagi większej. Mm, więc tutaj jest no po prostu moim zdaniem średnio. Tym bardziej, że system główny konsoli wygląda praktycznie idealnie tak samo jak system oryginalnego Switcha. Odczuwalną zmianą na pewno jest fakt, że w grach troszeczkę bardziej wymagających konsola robi się dużo bardziej gorąca niż oryginalny Switch. Miałem raz nawet taką sytuację, że grając sobie w Mario Karta online w doku, stwierdziłem, że już nie chce mi się grać online, po prostu wezmę, włączę sobie Bravely Default. No i tą konsolę jeszcze w momencie, kiedy byłem w Mario, wyciągnąłem z doku. Ona była na tyle gorąca, że konsola dosłownie odpaliła wiatraczki na chyba trzysta procent, żeby się schłodzić, bo po prostu nie wyrabiała z temperaturą. Nie wyłączyła się wtedy, nic się nie stało, mogłem grać dalej, no ale przez jakieś dobre dwie trzy minuty po prostu te wiatraczki działały na te trzysta procent. Potem wszystko było ok. Największym plusem, jeżeli chodzi o tę konsolę, na pewno dla mnie są te Joy-Cony, są na pewno dużo wygodniejsze i fakt tego, że konsola jest sama w sobie większa. Trzyma się ją wygodniej moim zdaniem niż oryginalnego Switcha. Nie ma tutaj dużej różnicy, jeżeli chodzi o ergonomię, ale no po prostu fakt tego, że ten sprzęt jest większy, pozwala jakoś tak lepiej rozłożyć ręce. W dodatku Joy-Cony, odczepianie ich jest dużo przyjemniejsze. A i jeszcze podstawowa rzecz, której nie wspomniałem, oczywiście dużo lepsza nóżka. Tak, wiem, że w OLEDzie jest ona całościowo na tyłach konsoli i podobno jest lepsza od tej, ale no tak jak mówiłem, OLEDa nie używałem, ja tutaj przechodzę z Switcha V dwa oryginalnego. Minusem tej konsoli na pewno jest fakt taki, że nawet jak samo Nintendo podaje, W rozgrywce, w zależności od gry, e, konsola trzyma od dwóch do sześciu i pół godziny. Oryginalny Switch potrafił mi trzymać tych osiem dziewięć godzin, jak grałem w jakieś indyki, no ale wiadomo, że to raczej było spowodowane tym, że ten sprzęt po prostu był dużo słabszy. W przypadku tej konsoli nie udało mi się jeszcze jej zajechać całkowicie do zera, głównie dlatego, że większość czasu gram jednak w doku, ale miałem już dwukrotnie sytuację, że grając sobie trochę poza dokiem, gdzieś tam na kanapie, po około trzech godzinach wyświetlało się już tam te piętnaście dwadzieścia procent, więc pewnie, pewnie wytrzymałoby to może około godziny dłużej, a nie grałem w nic wymagającego, bo grałem w Bravely Default, więc tak naprawdę to jest ta różnica. Jeżeli chodzi o baterię, tak jak mówiłem już wcześniej, ekran jest lepszy, Joy-Cony moim zdaniem są lepsze, nie wiadomo jak to będzie z driftem, niestety efektu Hala nie mamy. Głównie z tego co słyszałem jest to spowodowane faktem, że Joy-Cony podłączają się magnetycznie, co po prostu e, zakłócałoby efekt Hala w e, Joy-Conach, w analogach i dlatego po prostu zdecydowano się tego nie robić. No zobaczymy jak to będzie z czasem. Sama konsola, okej, jest przeceniona moim zdaniem, nie powinna kosztować tysiąc, dwa tysiące, przepraszam, dwieście złotych e, polskich. Na podstawową cenę te tysiąc siedemset złotych moim zdaniem byłoby ok. Okej, tak jak mówiłem, hardware'owo jest trochę ten upgrade, ale no nie jest on na tyle znaczący, żeby cenę podrzucać do aż poziomu PlayStation pięć. No ja swoją konsolę kupiłem głównie tylko dlatego, że sprzedałem po prostu swojego Switcha, którego miałem w edycji limitowanej, co pozwoliło mi tak naprawdę opłacić pół konsoli, więc miałem troszeczkę tańszą, tańszy start, jeżeli chodzi o tą konsolę. Niestety wszystko jest strasznie drogie przy Switchu dwa. E, zaczynając od sprzętu w postaci Pro Controllerów, Joy-Conów. Joy-Cony dodatkowe kosztują czterysta złotych, Pro Controller kosztuje trzysta osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, gry kosztują trzysta pięćdziesiąt około, szczególnie Mario Kart, którego widziałem już w cenach trzysta dziewięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt w zależności od sklepu. Tak samo mówiąc o kamerach, kamera, kamera chyba kosztuje około trzysta złotych, która tak naprawdę jest gimmickiem, który jest całkowicie moim zdaniem niepotrzebny. Dodatkowo średnia jest, jeżeli mówimy o Game Key Cardach. Niestety jest to, to całkowicie moim zdaniem nietrafiony pomysł, który moim zdaniem całkowicie leży po stronie Nintendo, ponieważ z tego co się dowiedzieliśmy, Nintendo oferuje jedynie dwa rodzaje cartridge'a, sześćdziesiąt cztery gigabajty, który jest strasznie drogi, podobno kosztuje około siedemnaście dolarów za sztukę, oraz jednogigowy cartridge, który po prostu mieści tylko klucz tak naprawdę, ewentualnie jakieś bardzo małe indyki zmieści. No i to spowodowało, że większość gier, która teraz aktualnie wychodzi na Nintendo Switcha dwa, to są po prostu Game Key Cardy.
Ponieważ ludziom nie opłaca się kupować tak drogiego, tak drogiego kartridża do większości gier, która ma tam te dwanaście, czternaście, dwadzieścia parę giga, bo po pierwsze tego nie użyją, po drugie ten kartridż nie jest potrzebny aż tak bardzo, ponieważ ta prędkość wczytywania w większości tych gier mniejszych nie jest na tyle duża jak w Cyberpunku, żeby po prostu te kartridże nie wyrabiały. Dlatego osobiście uważam, że Nintendo, oferując kartridże sześćdziesięcioczterogigowe, nie oferując mniejszych, robi straszny błąd i robi straszny problem wszystkim kolekcjonerom, którzy będą chcielikolwiek kiedykolwiek zbierać gry, tak jak to robi na Switchu jeden chociażby, ponieważ te Game Key Cardy po prostu nie opłacają się, nie opłaca się ich trzymać na półce. One w ciągu tak naprawdę paru lat stracą całkowicie swoją użyteczność, bo nie oszukujmy się, Nintendo nie będzie na stałe trzymało y, możliwości pobierania ich z serwerów. Tak, wiem, że aktualnie na trzy D S-ie czy na Wii, y, na Wii nie wiem, ale na Wii U można nadal pobrać, y, pobrać gry z serwerów, bo Nintendo je trzyma. Ale pytanie jak długo? Pytanie jak długo? E, dodatkowo w przypadku co, kiedy ktoś nie ma internetu, no wkłada sobie cartridge i gra, ale w przypadku Game Key Cardów, no to tak nie działa. I to jest straszny, straszny błąd. Dodatkowo uważam, że Nintendo powinno e, po prostu pójść po rozum do głowy. No i jeżeli e, wytworzenie tych nowych, szybkich cartridży jest takie, takie drogie, to po prostu oferować cartridge z Nintendo jeden, Switcha jeden w czerwonym pudełeczku, takim jak jest przy Switchu dwa, bo po prostu większość tych gier nie potrzebuje tej super prędkości. I bez problemu ruszyłaby na tych starych cartridge'ach. Tym bardziej, że bardzo dużo gier wydawanych teraz aktualne third party, które są wydawane zarówno na Switcha jeden, jak i Switcha dwa, na Switchu jeden wychodzi na cartridge'u, a na Switchu dwa nie wychodzi jako Game Key Card. To jest totalnie poronione. A jak już przy pobieraniu gier jesteśmy, to chciałbym wspomnieć o jednej rzeczy. Sam sprzęt, czy to zarówno w doku, czy to w handheldzie, niestety nie ma aż tak super karty sieciowej, jaka to by się wydawało, powinna być w przypadku sprzętu, który polega praktycznie całkowicie na pobieraniu gier, ponieważ mój internet, który jest jednogigowy, został wykorzystany tylko w trzydziestu procentach. Konsola była w stanie pobierać jedynie trzysta mega na sekundę, co wydaje się dobrym wynikiem, ale biorąc pod uwagę fakt, że no chociażby w Polsce oferuje się dużo, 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 dużo większe prędkości, no to jednak no, zależałoby mi na tym, żeby płacąc za taki internet używać go w całości. A z takich mniejszych minusów jeszcze, jeżeli chodzi o konsolę, uważam, że Trochę nietrafionym pomysłem jest fakt, że nadal nie mamy tutaj D-pada, takiego klasycznego, prawdziwego zdarzenia. Wiem, że to jest spowodowane tym, żeby można było grać na dwóch, odłączasz Joy-Cony, dajesz jednego, jednej osobie, drugiego drugiej osobie i obydwoje macie wtedy przyciski, a sterujecie analogiem, ale no nadal uważam, że ten D-pad powinien tutaj być. Byłoby to znacznie wygodniejsze do platformówek i tego wszystkiego rodzaju gier. Drugim minusem na pewno jest fakt, że karty, które obsługuje konsola, to są jedynie S D Express. One są strasznie drogie w porównaniu do zwykłych kart, a w większości, tak jak już też wcześniej mówiłem, one po prostu nie będą wykorzystane. Nie oszukujmy się, większość gier, która będzie wychodziła na Switcha dwójkę, to będą raczej jakieś indyki, ewentualnie jakieś stare reedycje gier w stylu, w stylu właśnie Cyberpunka czy, czy Elden Ringa, który moim zdaniem raczej nie powinien mieć większych problemów z uruchomieniem. Okej, Cyberpunk może tak, ale od tego jest dwieściepięćdziesięciosześciogigowy dysk wbudowany w konsolę, żeby po prostu móc go używać. Dlatego fajnym pomysłem byłoby to, żeby Nintendo pozwoliło wrzucać tutaj starsze karty, tak jak to zresztą robi Sony. Pozwala podłączyć dysk U S B pod konsolę i zrzucać na niego po prostu gry z PlayStation cztery, które nie wymagają takiej prędkości jak na PlayStation pięć. Tutaj byłoby tak fajnie, ale niestety z tego co wiem, Nintendo nie oferuje tej opcji. A nawet jeżeli wrzucimy tutaj kartę z myślą o grach ze Switcha jeden, a gry ze Switcha dwa chcielibyśmy trzymać na dysku, no to konsola po prostu tej konsoli, tej gry, tej karty, przepraszam, nie odczyta. Odrzu-, wyrzuci informację, że ta karta jest nieobsługiwana. Z minusu, który w większości, dla większości ludzi pewnie nie będzie minusem, ale no nadal niestety nie mamy oficjalnego wsparcia dla języka polskiego. Dodatkowo jeszcze chciałem tylko poinformować, że pod Joy-Conami mamy takie kolorowe paski określające, który Joy-Con ma być podłączony z której strony. I one ładnie wyglądają, ale niestety okazało się, że są swego rodzaju plombą i jeżeli ktoś będzie chciał kiedyś w przyszłości rozkręcić swoją konsolę i ją chociażby wymienić jej pastę termoprzewodzącą po, po upływie gwarancji, czy będzie chciał po prostu, no nie wiem, wymienić termopady, cokolwiek, wyczyścić ją, to będzie musiał te naklejki z dwóch stron oczywiście odkleić. A to wiąże się z tym, że po prostu one już nie będą fabrycznie wyglądały tak samo i w momencie, kiedy chcesz tak naprawdę zadbać o swój sprzęt, jesteś zmuszony do tego, żeby go po prostu popsuć. To jest totalnie, totalnie moim zdaniem nie fair. Nintendo nie powinno stosować takich praktyk, no ale to jest Nintendo. <laughs> Jak, jakby, no, możemy się spodziewać takich rzeczy. Dobra, no ale to w takim razie przejdźmy do może końcowego podsumowania. Czy uważam, że warto kupić tą konsolę? Jeżeli byłaby to wasza pierwsza konsola od Nintendo pod względem Switchów, to uważam, że tak, ale poczekałbym na jakąś promocję. Może na święta będzie jakaś promocja, która obniżyłaby trochę jej cenę i wtedy bym brał tą konsolę, ponieważ sprzęt sam w sobie jest bardzo przy-, przyjemny, jest ciekawy i na pewno po prostu jest w stanie sprawić dużo radochy. Jeżeli jednak macie Switcha jeden albo macie OLEDa, to po prostu uważam, że lepiej poczekać na razie, bo gra sam, gra, przepraszam, konsola sama w sobie nie ma jeszcze takiego killera, który by powodował, że tą konsolę trzeba kupić. Nie ma jeszcze gry pokroju Breath of the Wild na premierę, na premierę Switcha jeden. Mamy Mario Kart, który moim zdaniem jest, no nie nadaje się do tej roli, to jest gra, która jest nastawiona głównie pod online, za który też trzeba płacić. Dodatkowo nie ma prawie kontentu dla gracza single player. Takim killerem może być Donkey Kong Bonanza, ale tego jeszcze nie wiemy, jeszcze nie grałem, dopiero będę w stanie ocenić w momencie, kiedy, kiedy ta gra wyjdzie. Powiem tak, no ja osobiście nie narzekam, że mam tą konsolę, ale moim zdaniem różni się zbyt mało od oryginalnego Switcha, aby zachęcić większość osób do przejścia na tą platformę. Dodatkowo te Game Key Cardy bardzo mocno odstraszają ludzi, co mnie nie dziwi. Jeżeli ktoś jest kolekcjonerem, to tym bardziej powinien na razie zostać przy Switchu jeden, ewentualnie po prostu przejść na Switcha dwa i kupować gry ze Switchem, ze Switcha jeden. No tylko problem polega też na tym, że niestety niektóre, niektóre gry nie będą dostawały update'ów albo będą dostawały płatne update'y, więc po prostu na tym Switchu dwa będą, będziemy grali w gorsze wersje gier, kupując je fizycznie, a nie w Game Key Cardzie. Czy polecam? Jeżeli macie wystarczająco dużo pieniędzy i chcecie, chcecie po prostu pograć komfortowo na trochę większym Switchu, to tak, polecam. Jeżeli e, dla was nie liczy się rozdzielczość i nie liczy się wygląd tych gier na Switchu, bo w większości gracie w indyki, nie ma sensu pchać się, pchać się w ten sprzęt. E, przez najbliższe kilka lat moim zdaniem on nie zostanie wykorzystany w pełni i tak naprawdę nic nie tracicie, jeżeli zahamujecie swoje FOMO i nie kupicie tej konsoli teraz. To by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach, a ja zapraszam was do następnego filmu.